Do brutalnego zabójstwa doszło w miejscowości Świecie w powiecie lubańskim.
Dnia siedemnastego lutego dwa tysiące dwunastego roku około godziny dziewiętnastej dwadzieścia pięć dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Lubaniu otrzymał telefoniczne zgłoszenie o fakcie ujawnienia zwłok sześćdziesięciotrzyletniego mężczyzny Edwarda O. w miejscu jego zamieszkania w miejscowości Świecie.
Policję powiadomiła kobieta z sąsiedztwa, która odkryła zwłoki mężczyzny.
Pokrzywdzony posiadał liczne rany kłute w obrębie klatki piersiowej, karku oraz twarzy. W toku podjętych na miejscu zdarzenia czynności ustalono, że mężczyzna ten został zamordowany wieczorem szesnastego lutego dwa tysiące dwunastego roku przez dwóch młodych mężczyzn, Piotra B. i Wojciecha W., mieszkańców Świecia.
W trakcie czynności ustalono, że dziewiętnastoletni mężczyźni weszli do domu sześćdziesięciotrzylatka z zamiarem zabójstwa na tle rabunkowym. Ich łupem padły pieniądze w kwocie pięćdziesięciu ośmiu złotych.
Mężczyźni ci następnego dnia zostali zatrzymani przez policję. Przedstawiono im zarzut popełnienia zabójstwa na tle rabunkowym, em, oczywiście w związku z popełnionym rozbojem. Tylko jeden z podejrzanych, Wojciech W., przyznał się do tego czynu. Em, Postanowieniem Sądu Rejonowego w Lubaniu z dnia dwudziestego lutego dwa tysiące dwunastego roku zastosowano wobec wymienionych środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy.
Zatrzymani usłyszeli już zarzut zabójstwa. Grozi im kara dożywotniego więzienia.